Jest pewna firma w Polsce, która uważa, że dzięki ich gotowanemu jedzeniu nasze pieski przestaną puszczać bąki i będą miały fajną sierść i znikną wszelkiego rodzaju reakcje alergiczne bądź pokarmowe. Chciałabym Wam dzisiaj taką firmę przedstawić. Mianowicie jest to Piesotto. Karol i Bartek poprosili nas o przetestowanie ich produktów. Najpierw chciałabym Was przeprowadzić przez stronę piesotto kropka p l, na której znajdziemy wszystkie informacje dotyczące tego, w jaki sposób produkowane jest jedzenie Piesotto. Jest to gotowane mięso z warzywami i z wszystkimi dodatkami, które są potrzebne w diecie psa. I Piesotto to nie jest karma. Jak nie karma, to co to jest? Jedzenie dla psów to jest. Wchodząc na stronę Piesotto, wystarczy, że klikamy na guzik Stwórz swój plan. Mam psa o imieniu. Może dla Szopa zamówię, bo on tu więcej je. Szop to pies. Pies, wiadomo. I ma dwa lata. Nie, jeden rok i dziewięć miesięcy. Waży trzynaście kilogramów. Nie jest wysterylizowany. Szop to najsłodszy, najmądrzejszy, najwierniejszy. Cóż za trudny wybór. Najmądrzejszy. Ciekawe, czy mają rasę Kerry Blue. No, macie szczęście. Aktualnie je suchą karmę mieszaną. Dostaje smakołyki, wiadomo, suszoną rybę. Szop to sportowiec. Budowę ciała ma idealną. Szop potrzebuje osiemset sześćdziesiąt trzy kalorie dziennie. Serio? Wybieramy dalej. Delikatny indyk czy soczysta wołowina? Wybierz, co wyląduje w jego brzuszku. A mają tylko indyka i wołowinę? No to wołowinę. I teraz tak, czternaście paczek wystarcza na czternaście dni. No dobra, złóż zamówienie. Oh my god. I teraz muszę te wszystkie rzeczy wypełnić, dobra. Drogą mailową newslettera. Nie chcę newslettera. Przecież nie będę tego newslettera czytać. Zamawiam i płacę. Dobra, dziękujemy za zamówienie Piesotto. No to zamówiliśmy, a teraz będziemy czekać. Twój pierwszy tydzień z Piesotto. Tu jest taki kartonik jeszcze z opisem. Przejście na Piesotto. A, bo to trzeba zrobić tak, żeby to się robiło po kolei. No dobra. Ja wam to pokażę tak. Tak wyglądają paczuszki z Piesotto. O. Jest napisany cały skład oraz to, w jaki sposób przechowywać. Oraz są wypisane wszystkie witaminy. O, gwiazdka. Jakość Human Grade oznacza, że każdy składnik użyty do gotowania Piesotto może być spożywany również przez ludzi. Zostawiam jedno i resztę wsadzam do zamrażarki. I będziemy testować. Już jedna rzecz się zgadza. Zamrażarka cała za, zawalona tym i jedno zostawiłam, żeby się rozmroziło na jutro.
Mamy dzisiaj pierwszy dzień z Piesotto. Czyli ja mam tego mu dać teraz? Poczekaj. Moment, bo to jest tak, dwadzieścia pięć procent, ale nie z tej paczki, ale z jego dziennej porcji. Więc może... Kurwa, nie jestem dobra w matmy, ale wiem. Damy na oko. <laughs> Wyżej pies je. To jest soczysta wołowina na pierwszy i drugi dzień. Tutaj mam miseczkę. Dodajemy połowę paczki, wymierzone linijką, of course. Pachnie marchewką. Tak przyrządzoną miskę podajemy psu. Szop, niam. No je. Dobra, to jest nasz pierwszy dzień i będziemy sprawdzać, czy będzie jadł tak codziennie chętnie. Piesotto dzień drugi. Nadal pachnie mięsem i warzywami. I tak wygląda paczka. Zostanie synek w talerzu, bo on jest po prostu królem. Smakuje ci to? No niby je, nie? To chyba mu smakuje. To Piesotto też się nadaje do tych takich wylizywanych rzeczy. I Szop się podzielił trochę z Kofi jedzonkiem. To ci za szybko to idzie, moja panno. Przez ostatnie dwa tygodnie wspólnie z moim psim stadem miałam przyjemność testować jedzenie Piesotto i chciałabym dzisiaj Wam troszkę o tym opowiedzieć i dać taką listę plusów i minusów tego jedzenia. Więc zacznę od plusów, bo to jest super ważne. I zacznę tutaj od walorów estetycznych. Strona, która została przygotowana przez chłopaków z Piesotto, jest naprawdę bardzo przejrzysta, jest super, bardzo brawa za design, bardzo jest taka intuicyjna, wiadomo o co chodzi, można znaleźć praktycznie odpowiedź na każde pytanie, tak samo jak wszystkich, wszelkiego rodzaju ulotki, które e, przyszły do nas z informacją właśnie e, a propos tego, w jaki sposób mamy to dalej się posługiwać w ogóle tym, tą subskrypcją. Ja się poczułam przeprowadzona przez każdy, nawet długi proces, w którym zamawiałam to jedzenie. Także tutaj olbrzymi plus właśnie za to. Kolejnym bardzo dużym plusem tego jedzenia jest to, że to się w sumie samo porcjuje i nam mm, firma Piesotto przysyła tyle jedzenia, ile powinien nasz pies jeść. Gorzej się robi w momencie, w którym na przykład Piesotto ma pokryć tylko część diety naszego psa, tak jak w moim przypadku, kiedy to karmię <laughs> moje psy jedzeniem suchym, dlatego że nie jestem w stanie ich karmić y, tym jedzeniem podczas na przykład spaceru. Kolejnym dużym plusem jest to, że możemy te jedzenie wtykać w różnego rodzaju zabawki edukacyjne.
Zabawki edukacyjne, czyli na przykład takie gumowe jakieś kości, które mają tutaj dziury, w które można wtykać jedzenie, kong wiadomo i taka na przykład mata. Liki mata to się podobno nazywa, ja akurat mam taką najprostszą i z tego też bardzo fajnie pieski sobie wylizują. Jeżeli chodzi o kolejne plusy, no to na pewno to, że firma jest w miarę ekologiczna, ponieważ ta tacka, która została przesłana wspólnie z jedzeniem, jest z trzciny cukrowej, czyli jest w pełni biodegradowalna. Paczka jest, wiadomo, opisana, natomiast łatwo się z niej po prostu wyciska to jedzenie, łatwo się otwiera. No i teraz płynnie przejdźmy do kupy. Kupa po tym jedzeniu jest naprawdę bardzo ładna. O wiele ładniejsza niż na przykład po puszkach wszelkiego rodzaju. Także to jest akurat w moim przypadku olbrzymi plus. No i takim jednym z plusów kolejnych jest to, że zajmuje to rzeczywiście jedną szufladę w zamrażarce, nie trzeba w ogóle o tym gdzieś tam myśleć, żeby sobie coś dodatkowo organizować przestrzeń. Jeżeli będą to większe psy, to pewnie będzie ta paczka na przykład na jeden dzień, więc wtedy zajmie trochę więcej przestrzeni w zamrażarce. Natomiast to jest kwestia oczywiście do sprawdzenia. Jestem pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi o to jedzenie, bo mam takie sceptyczne zawsze nastawienie do tego typu nowości. Żeby nie było tak kolorowo, oczywiście. Cały ten proces ma również swoje wady. No jest ich kilka. Zacznijmy sobie od tego, że no jest to mokre jedzenie jednak, więc można je podawać z miseczki albo z różnego rodzaju tych zabawek właśnie edukacyjnych, natomiast ciężko jest je podawać z ręki, więc dla mnie osobiście jest to po prostu olbrzymi minus. Drugi minus, taki trochę ubolewam nad tym, są tylko dwa rodzaje mięsa, bo jest wołowina i jest indyk. Jeżeli ktoś na przykład nie karmi swojego psa drobiem, no to ma do wyboru tylko wołowinę. Dużym minusem, który akurat mnie, yy, tą moją zero waste'ową duszę boli, jest to, że te wszystkie opakowania są plastikowe. Kolejny minus to jest taki, że to w stanie takiego mega zmrożenia nie mieści się do tego pudełka. To mniej więcej tak wygląda. Pudełko powinno być troszkę większe i bardziej dopasowane rozmiarowo do, do tej paczki. Kolejnym minusem jest to, że Piesotto zajmuje całą szufladę w zamrażarce, więc trzeba będzie zjeść wszystkie lody i wypić całą wódkę, żeby zmieścić jedzenie dla swojego psa. Ostatnim srogim minusem tego jedzenia jest cena. My oczywiście nie zapłaciliśmy za to jedzenie, ponieważ otrzymaliśmy je w ramach testów. Natomiast jest tutaj faktura za to jedzenie i to jest dwieście dwadzieścia siedem złotych osiemdziesiąt trzy grosze brutto za dwa tygodnie jedzenia jednego psa. Więc łatwo sobie można przeliczyć to, że na miesiąc wychodzi to dla dwóch psów o wadze trzynaście kilogramów, które są dosyć aktywne, tysiąc złotych. Ja nie będę oceniać, czy to jest dużo, czy mało, natomiast jeżeli ktoś ma ochotę karmić tylko i wyłącznie jedzenie Piesotto, to może się okazać, że po prostu będzie to za droga impreza. Pytanie, zamawiać czy nie zamawiać? Ja osobiście jestem mega zadowolona. Trochę tych minusów jest, trochę plusów i z tym Was zostawiam. To tyle. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was na kolejny film, ale nie wiem jeszcze o czym, ponieważ jeszcze nie wymyśliliśmy, który nagramy pierwszy. Łapeczka.